Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj się z Państwem spotkać w tak szczególnym dniu. Rzeczywiście dla mnie to też jest dalej Dzień Nauczyciela, bo jestem z tego pokolenia, które pamięta ten, ten dzień pod tą nazwą i to szczególne święto Państwa. Tym bardziej, że jesteście elitą, ponieważ zostaliście wyróżnieni w szczególny sposób, wskazani przez dyrekcję, współpracowników jako osoby, które powinny być szczególnie w tym dniu wyróżnione i dlatego bardzo się cieszę, że możemy się tutaj dzisiaj spotkać. Kiedy rozmawiałem dzisiaj z panem przewodniczącym Ledzińskim na temat edukacji, oświaty, to właśnie powiedzieliśmy, że to dzisiejsze spotkanie to tylko oczywiście symboliczne podziękowanie dla całego środowiska, dla, szczególnie dla państwa, dla tych osób, które dbają o nasze dzieciaki, o naszą młodzież, przygotowują do startu w dorosłe życie, nie tylko edukują, choć to oczywiście bardzo ważne, ale też często wychowują, prostują ścieżki, tłumaczą, formują charaktery i to bardzo ważne. W tych prostych słowach chciałem Państwu dzisiaj za ten trud pracy z dziećmi, z młodzieżą, która, nie ukrywajmy tego, jest coraz bardziej wymagająca, jest trudna, jest inna, jest zróżnicowana, jest czasem ciężko pewnie i dlatego, mając tą świadomość, tym bardziej Państwu bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję oczywiście wszystkim wyróżnionym. Dziękuję bardzo.
Tak bliziutko o krok prawie tuż, głębokimi rzekami, pachnącymi szuwarami, idzie jesień prosto w nasz próg. Ale co tam, przecież taka jesień złota nie jest zła. Ale co tam, przecież taka.